Siemano widzowie, w dzisiejszym odcineczku. Dzisiaj robimy sobie miejscówkę na lato, żeby mieć gdzie latać, bo na razie to, co chciałem zrobić, żeby było już takie na długie lata, nie wypaliło, ale w następnym roku myślę, że już na pewno wypali. Znaleźliśmy już miejscówkę, no bo już tamte hopy się znudziły i no nie chcę ciągle latać na treningówkach i tak dalej, że jest tylko jedna hopa i koniec, nie można nic zrobić. Dlatego chcę zrobić taką linię, linia trailsów, tak jakby, no, że jest linia, dużo hopek takich nie za dużych, nie za małych. A to jest fajne miejsce. Trochę, no ziemia jest słaba, no ale nie mam gdzie indziej miejscówki innej, żeby znaleźć. W lesie się nie da, bo każdy już zgłasza nas. Jest taka glina, ziemia, taka no średnia, mówiłem. Powiem, że jest glina. No ale jak dobrze nam pójdzie, to może coś tutaj zrobimy. Wybicie jak ciężko będzie wyklepać, to będziemy robili, tak jak na tamtej miejscówce, że będziemy robili wtedy to na mokro, tak jakby tak szpachle i tak dalej, chyba wiecie, o co chodzi. Zrobić takie jakby błotko i wtedy to tak ładnie, no wiecie, o co chodzi, uformować i czekać, aż przeschnąć, wtedy będzie skała. I raczej taką metodą będziemy się posługiwać, więc na razie robimy takie, żeby ubić tą ziemię dziadowską, skakać, zobaczyć, czy kąty się zgadzają, potem to jakby paćką, poczekać, aż wyschnie z 3 dni i wtedy będzie można latać. Na razie tutaj właśnie sprawa wygląda tak, że jest fajna miejscóweczka, żeby nie trzeba będzie się rozpędzać. Też jeszcze mam zamysł na speedboxa z palet, ale nie wiem, czy to się opłaca, bo to już i tak już zarąbiście jest taka ogólnie miejscówka. No właśnie jest taki spadek w dół, nagle tak jakby ktoś przeorał. No i właśnie tu jest dalej. No i chcę zrobić coś takiego, żeby na początku się rozpędzać gdzieś jakoś stamtąd, zrobić taką ścieżkę. Tutaj step downa w dół, się tutaj już zaczynać wkopać. No i zaczynać tą linię hopek. I tak do końca, tam jest fajna ogólnie linia, widzicie, tak jakby, no jakby kret wykopał, to ja sprawdzałem, czy nie ma jakiejś mega ubitej ziemi, że się nie da w ogóle wkopać. Wszędzie jest tak samo, więc myślę, że możemy dać radę. Na razie roweru nie mam, ale jak zrobimy ścieżkę już na górze i wyklepiemy wybicie, no wyklepiemy tak w cudzysłowie, bo się nie da tego wyklepać, ubijemy, no to wtedy zobaczymy, gdzie będę dolatywał, będziemy się zaczynać wkopywać. Będzie pierwsza trail sopa hopka. Więc zapraszam do oglądania. Odcinek nie wiem, czy będzie długi, bo mam mało pamięci. No ale no. Zabieram się za obkaszanie terenu i robienie ścieżki. Dobra, już tutaj kawałek już jest skoszony. Elegancko tutaj jakby można powiedzieć, że wykarczowałem. No i teraz trzeba tą trawę skoszoną zgrabić na bok i zaczynać szpadlem robić taką ścieżkę, na której będziemy się rozpędzać, żeby trawa z nas nie spowalniała. Jak już to zrobimy, to będę się tutaj zaczynał wkopywać.
Mniej więcej gdzieś tutaj. <clears throat> I tą ziemię z tego dołu na razie na wybicie na step downa. I tutaj, żeby wyrównać, żeby nie było takiego spadku ostrego. Nie będę robił timelapsa, ponieważ mam mało pamięci i mało baterii. Dlatego pokażę po prostu na razie, jak zgrabię i zrobię taką ścieżkę tutaj, wyrównam tutaj.
Classy.
No ale no, czemu uciekasz?
Classy.
Dobra widzowie, więc już wybicie zostało wyklepane, jak widzieliście na timelapsie. Już z Jasiem skoczyliśmy sobie. Ty, o to duże z tej perspektywy. No, ale fajne będzie. Na górę nie wal. Na górę nie, bo już jest za wysoko na step downa. No i już step down już... No, już powoli powstaje lądowanie step downa. No, ziemia tu jest tragiczna, możecie zobaczyć. Sama glina. Nie wiadomo co jeszcze. Może jak będzie sucho, może trochę będzie lepiej, ale wątpię. No. <laughs> Jakie ujęcia.
Dzikie.
No. No i tyle robimy. Myślę, że dzisiaj skończymy step downa. Jutro będę robił raczej już pierwszą hopę. Jak dobrze pójdzie, a Paweł tańczy z grabkami. Trzeba łyczek energii. O, jak Paweł Stachak zrobić. Czekajcie, bo nie umiem takich rzeczy robić. O, elegancko. I w ogóle napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych energetykach nowych Buddy. Dla mnie taki sam smak. Ale wolę Tigerka. Stachaka.
Classy.
Pierwszy bar spin od 3 tygodni. Dobra widzowie, jesteśmy już tutaj właśnie na tej hopensji. To co kiedyś budowaliśmy na odcinku. Tak zacząłem od barspinka sobie, nagrywałem właśnie na relację na Instagrama. No i tak hopa jest nietypowa, bo się wydaje chyba malutka. No ona taka wcale malutka nie jest i tak to w ogóle były pierwsze barspiny na tej hopie, o w ogóle odkąd ją budowaliśmy. No i rower jest taki w porównaniu z tą hopą i to jeszcze jest rower wyżej niż punkt zero. Pokażę wam w porównaniu z wybiciem.
O. No. Jak widać, hopa jest duża. Ma tak z 1,50 m wysokości. Więc no, ale ogólnie ona bije mega w górę, więc właśnie i o to mi chodzi, bo ja lubię hopy, które biją w górę, czyli dirty, bo na nich mi się właśnie najprzyjemniej robi sztuczki. Przykładowo, jakby mam taki flow, jak mam dużo hang time'u. No, dzisiaj pogoda jest do dupy mega, ale i tak sobie jeździmy, bo przecież nagrać coś trzeba. No i co, ogólnie miałem w ogóle na rower nie wychodzić, bo lało z 3 godziny. Ale tak myślę, a sobie wyjdę może no właśnie na tą hopę i sobie poskaczę i no i tak git jest. Dobra, zrobiłem już bar spinki. Ten drugi był taki trochę słabszy, myślałem, że będzie lepszy, ale już nie robię więcej, bo ogólnie to jest mój pierwszy bar spin sprzed 3 tygodni, dlatego tak się ograniczam. Teraz spróbuję sobie walnąć sui. Też nagrywam z telefonu, więc będzie git. Za wolno, za wolno, nie wolno. Ogólnie teraz wyświetlenia mi spadły, bo nie mam kontentu, nie mam co nagrywać. Pierwsze przez pogodę, a po drugie właśnie teraz nie miałem roweru i tak dalej. Ale wynagrodził mi to ten filmik z budowania hop 7,5 tysiąca wyświetleń, naprawdę. Dzięki. Słucham? Kamerka? Ja kupiłem za 2,5 tysiąca. Nie, kask oddzielnie za 200 zł. Bo to jest kamerka sportowa, taka kamera do zdjęć, ogólnie filmów nagrywania to kosztują po 5000. To jest sportowa taka. Jak dla mnie do skoków. Dobra, więc jedziemy szybciej Suicide'a. No, jakie takie było, ale za wolno pojechałem.
Czekaj, bo to ślizgo.
Aha. No to dawaj.
No to przyjadę.
A to znowu korbusu nie poskaczesz?
Nie, chłopie, jak ja mam wyrobiony już cały ten.
Ale ty, Brian, skaczesz wysoko, kiedy nogę połamiesz.
Nie, nie połamię.
Nie, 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 ojciec później na pogotowie będzie jeździł.
Ja umiem skakać.
Tak, umie skakać do pewnego czasu, do pewnego czasu. I je budusy budzi.
Mam kaski ochraniacze.
Ja już nie raz tak skakałam, no, a później żałowałam tego. Czemu mi na bok leci noga? Ja już powiedziałam dość skakania z
No widać, że ona skakała. Że połamie sobie nogę, jak będę tak skakał. Bo ja zrobiłem bar spina na tej dużej hopie obok ciebie wysoko.
Na karetkę cię będzie musiał wieźć?
No jak? <clears throat> Jadę zobaczyć, jak będzie git ten bar, to przyjeżdżam. To już bądź, dobra? Już przyjeżdżaj.
No.
No dobra, siema.
Lecimy na kolejną miejscóweczkę.
Ej! Oh shit! Patrz! Ej! Dobra, to ty zostaj. To wszystko przez ciebie.
<laughs> Jak tam stan nowej skarpety.
Wszystko przez ciebie.
Niekatowana stan igła. Dobra, jesteśmy już na spocie tym.
Na gównie, nie na spocie.
Dobra, cicho, siedź tam, Fidosie. <laughs> Dobra, no i co, popadało dzisiaj w nocy i w dzień, no i ale wczoraj właśnie zrobiłem taki ten odpływ i działa. Woda jak widać jest, spływa.
Ej, bo wiecie co? Ja tu robię dzisiaj backflipa.
No to super. Ale weź serio, nie skacz tego. On nie skoczy i tak by się bał. Za dużo lotu jest tutaj. No i co?
Co ty powiedziałeś do mnie?
No i odpływ działa, jest git. No dawaj.
Ej, nie słyszę!
Dawaj, no. Hamulców nie ma.
A, hamulce!
<laughs>
Wow!
Ale el drifto.
Skarpeta.
Ulala, sierbatek. Ale siorbiet. Ulala.
Ulala. Siorbatek.
Wszystko jest już git, no. Znaczy nie jest git, bo jest za mokro.
Dobra, wszystko jest git. Rama od Dartmoora nie pęka.
Wszystko tutaj jest jakiś kret w ogóle jakiś się chyba w nocy kopał. Wszystko jest mokre, no ale co. Proszę bardzo, tutaj zapłata za jeżdżenie z Brandem.
O kurde.
Jeżdżenie z Brandem to jest sama przyjemność.
<laughs>
<laughs> Jeszcze proszę donata w postaci batonika.
O, dzięki, dzięki.
Widzicie widzowie?
Sama przyjemność, widzowie.
Widzicie widzowie, to wcale nie jest pod kamerę, nie? To wcale nie jest pod YouTube'a, to...
Musicie tutaj obserwować.
No widzicie, sami w sobie, no.
No.
Jeszcze wam barspiny kręci. Jeszcze bez hamulca nawet. To już naprawdę jest wyczyn taki, że naprawdę... No już ta subskrypcja to aż się sama prosi, żeby ją kliknąć.
Dobra, masz już to, wyłącz tą kamerę.
Dobra. Teraz to tak. Yo.
No zesrałem się.
Serio?
Zesrałem się w majtki. <laughs> Serio ci mówię.
Ale content Brand robi. Brand zmienia content. Od barspina do kurde sraczki w nogawce.
Nie, żartuję.
Ale tego żartuję, to nie wstawię. <laughs> Żeby było, że naprawdę. <laughs> Co to było?
Jo, jaki nose! Teraz w ogóle odkręciłem hebel, bo już mi się całkiem zepsuł, nic nie hamował, więc myślę, po co? Chcę spróbować bez hebla. I właśnie mówię wam, że jest mi mega lepiej. Ponieważ uczę się teraz łapać rękę na gripie. Przykładowo na hopie, żeby nie łapać tak, jak wcześniej. Albo jakoś tak. Tylko żeby łapać na gripach i nie móc dalej skakać przykładowo hopy w linii. Jak chcę zahamować, to robię sobie tak o. I no. Pyk, pyk, pyk. Ale ślisko. Ale sketchy. Dobra, ja dam Marcela wytłumaczę, jak dolecieć drugą hopkę. Skacząc jej też jedynkę. I zaraz dam kamerkę. I ostatnie minuty jeszcze on nagra.
Ja skarpety zmieniłem.
<laughs> A majtki zmieniłeś?
Nie no, wolę posrane.
Jo, ale dżyber. Pyk. Bez nogi nawet. <laughs> Do fejki. I tak o jedziesz, taka prędkość mniejsza niż myślisz. Malutko, wybijasz się. Dwie korby. I leciutko. I w locie leciutko w lewo skręcasz. To znaczy w prawo, sorry.
Jestem bez hebla i co teraz?
Masz nogi.
Ostatnie minuty filmu. No to widzowie, to trzeba piasto tutaj przykręcić. Dobra, to co widzowie? Lecimy! Kurde! Jakby luksusowo! A tam na przód, co nie? Poleciałem. Bo ja za bardzo chciałem do przodu, tak żeby wiesz, żeby taki clean.
No rozumiem.
Dobra, jeszcze raz szybko. No dobra. To widzowie, pamiętajcie o subskrypcji. Dzwoneczek na szary. Jedziemy dla was. Wszystko, hopkę też dla was skaczemy.
Pół, dobre.
O!
Korby.
Dobra! Subskrypcja,
Subskrypcja,
dzwoneczek i co jeszcze?
dzwoneczek
I Instagram tutaj Briana.
i Instagram. I TikTok, bo już nowy jest.
O, no i TikTok tutaj.
<laughs> Nie widać pewnie będzie.
Tu, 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 tu.
No, aż takiego montażu to nie umiem zrobić.
O tu. No i dobra.
Czekaj, ile ci jeszcze zostało? Może czasu jeszcze, może się popiszesz. Sekunda. Siema. Czekaj. A jeszcze nagrywa. <laughs> Aha, dobra.
Jeszcze?
Nie, jest 0-0, a nagrywa.
Tak?
No. I skacz.
Dobra, jadę.